serdecznie w poniedziałek. Jeżeli wchodzicie na żywo, dajcie mi znać, że tutaj jesteście. A napiszcie, skąd oglądacie dzisiaj. Jeżeli jesteście zainteresowani, dlaczego ludzie Was często wykorzystują, dlaczego tak naprawdę dajecie się wykorzystywać i co z tym możecie zrobić, jak możecie nad tym pracować, więc ten temat będzie dla Was, jeżeli to Was interesuje. Jeżeli oglądacie mnie po raz pierwszy, witam Was serdecznie, mam na imię Anna Szostak. Jestem specjalistą od uzależnień, współuzależnień, jak i Ayurvedy. Tutaj pomagam ludziom znaleźć równowagę, czyli coś, co wielu z nas niestety nie ma, a co jest niezbędne do tego, żeby być zdrowym i szczęśliwym. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, dlaczego ludzie nas wykorzystują, jak mamy wiedzieć, że nas wykorzystują, dlaczego to się dzieje, dlaczego dajemy się wykorzystywać i co możemy z tym zrobić, jak możemy nad tym pracować, to będzie dla Was to dobry temat. No więc zacznijmy. Przede wszystkim ja zawsze powiem, że musimy z siebie się zapytać coś. I to są takie trzy bardzo ważne pytania, które wydaje mi się, że musimy się siebie zapytać. Dlaczego ludzie nas wykorzystują? Dlaczego dajemy się wykorzystywać? Bo tak naprawdę pamiętajmy, że nikt nie może zrobić nic, chyba że mu na to pozwolimy. Bo to nie jest, że będziemy mieć, wiecie, że ktoś nam coś złego zrobi. To nie możemy często zatrzymać taką osobę. Tutaj mówimy o wykorzystywaniu, prawda? Takim, że robimy coś bardzo dużo dla kogoś, a ktoś nigdy nic nie robi dla nas i tak dalej, i tak dalej. Ja tu nie mówię o żadnych ekstremalnych przypadkach, absolutnie o żadnym wykorzystywaniu seksualnym czy wykorzystywaniu fizycznym, żadnych takich. Ja tu mówię o takich typowych sytuacjach codziennych, kiedy czasami czujemy się wykorzystywani. Więc jakie pytania musimy sobie zadać? Bo musimy zawsze pracę zacząć od siebie, nie od innych, bo nie mamy żadnej władzy nad tym, co inni ludzie robią, co nie robią, co czują, co myślą. Jedynie jaką mamy władzę, to jest kim my jesteśmy, jak my się czujemy i co my kontrolujemy nad sobą. Więc pierwsze pytanie musimy sobie zadać. Dlaczego wszyscy zawsze przychodzą do nas? Dlaczego wszyscy przychodzą do nas o pomoc? Czy przychodzą dlatego, że mamy na przykład bardzo dobrą wiedzę na dany temat. Dużo na ten temat wiemy, jesteśmy wykształceni albo mamy dużo doświadczenia. Może dlatego, że nam ufają. Może dlatego, że po prostu my nigdy nie mówimy nie. Zawsze mogą do nas przyjść i choćby nie wiem, co się działo, czy się waliło i paliło, my zawsze powiemy tak. Zastanówcie się. Odpowiedzcie mi w komentarzach, jeżeli czujecie się komfortowo, żeby się tym podzielić, ale zapytajcie się siebie, dlaczego wszyscy zawsze do nas przychodzą o pomoc, czyli do mnie. Dlaczego?
Jaka jest moja odpowiedź? Drugie pytanie będzie, co czuję, jak ludzie do mnie przychodzą po pomoc? Jak ja się czuję z tym? Czy czuję się, że jestem mądra, że jestem potrzebna, że muszą mnie akceptować, muszą uważać, że jestem wyjątkowa, że przyjdą do mnie, a do nikogoś innego, czyli muszę być w jakiś sposób wyjątkowa. Czy może przychodzą dlatego, że wiecie, jak ja się czuję, że może jest tak, że ja się boję, że jak powiem nie, to wiecie, i oni już nie będą chcieli mieć ze mną nic do czynienia. Więc zapytajcie się właśnie, co my czujemy, co my z tego potrzebujemy. Czy jeżeli ja teraz jestem akceptowana, dlatego że ludzie przychodzą i do mnie po pomoc, czy właśnie ja to potrzebuję, żeby czuć się akceptowanym, żeby czuć się mądra, żeby czuć się potrzebna, żeby czuć się, że ja przynoszę coś do kogoś życia. Zapytajcie się siebie tego, bo to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, co my z tego dostajemy. Dlatego, że właśnie najczęściej to jest nasza odpowiedź. To jest ten lęk lub to, co my dostajemy od tego. I tu możemy dostawać to, że czujemy się naprawdę akceptowani, czujemy się mądrzy, że ktoś nas wybrał do tego, żeby mu pomóc. A możemy się czuć, że po prostu, że te osoby nas lubią, że gdzieś my należymy do jakiegoś kręgu ludzi, więc czujemy się, że tam jesteśmy akceptowani. A może po prostu, bo się boimy, że jeżeli nie pomożemy im, to właśnie nie będziemy mądrzy, wtedy będą myśleć, że nie jesteśmy wystarczająco inteligentni, nie mamy wystarczającej wiedzy, czy może nie jesteśmy akceptowani przez nich, nie jesteśmy lubiani przez nich, albo jak powiemy nie, to nie będziemy ich w kręgu, ich ważnym kręgu znajomych, że mogą się już nigdy do nas nie odezwać. Więc zapytajcie się tego drugiego pytania, co ja dostaję z tego? Co ja czuję, jak inni ludzie przychodzą do mnie o pomoc? Następne pytanie, i to jest ostatnie. Dlaczego tak bardzo pragnę? Dlaczego tak bardzo pragnę tego uczucia, że daję się wykorzystywać? Dlaczego? Czego nie było w moim życiu może kiedyś? Czego może pewne potrzeby nie były wypełnione w moim życiu, że teraz potrzebuję, żeby one były wypełnione? Czegoś musi nam brakować najczęściej, że mimo to Że nie lubimy być wykorzystywani, dajemy się wykorzystywać, bo coś z tego dostajemy, albo może dlatego, że zawsze traciliśmy kogoś, może przez to, że nigdy nie należeli, nigdzie nie byliśmy akceptowani i teraz tak potrzebujemy, ta potrzeba nigdy nie była spełniona, więc boimy się, że znowu kogoś stracimy, znowu nie będziemy akceptowani, znowu nie będziemy lubiani. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, o tych trzech pytaniach, bo to są trzy pytania, które ja polecam, żeby każdy sobie zadał, jeżeli ma problemy z tym, że czuje się wykorzystywany. Ja wiem, że bardzo dużo osób, które są współuzależnione, właśnie mają duży problem z tym, że czują się bardzo często wykorzystywane, ale tak naprawdę dają się wykorzystywać, dlatego że pewne potrzeby muszą być zaspokojone u nich. A to jest długa historia, nie będę głęboko wchodzić w ten temat, ale jest to bardzo widoczne. Witam Pani Grażynko, witam serdecznie. Tak, przychodźcie, jak jesteście, przywitajcie się, napiszcie. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie je w komentarzach, ja od razu będę na nie odpowiadać, jeżeli będę je widzieć. Jeżeli nie oglądacie tego na żywo, nie zapomnijcie napisać później, nie zapomnijcie zasubskrybować i załączyć ten dzwoneczek, żebyście wiedzieli, że kiedy przychodzę na żywo. No więc teraz, jak już wiemy, jakie pytanie sobie zadać. I to jest i ja polecam Wam, żebyście nad tym pomyśleli, żebyście głęboko weszli w swoje serce i w swoją duszę i zapytali się, co tak naprawdę jest. Żeby to nie była odpowiedź taka, wiecie, taka szybka, nieprzemyślana pod tym względem, bo się boimy. Nie dlatego, że nie chcecie pomyśleć, tylko dlatego, że często się boimy, co możemy odnaleźć, jaką odpowiedź możemy odnaleźć. Tutaj pani Grażynka się dzieli. Jeżeli pomagając czuję się bardzo niekomfortowo, to głęboko to analizuję. Następnie określam swoje zasady i odczucia danej osoby. Bardzo dobrze. To jest bardzo zdrowy sposób pomagania. Tak, dlatego, że jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, gdzie my jesteśmy w tym, żeby najbardziej, żeby siebie ochronić. I tutaj, jak pani Grażynka mówi, że jak się czuje niekomfortowo, to analizuję to, czyli jak mogę zrobić, żeby pomóc komuś, ale czuć się komfortowo i także jakie są moje zasady, czyli przez jakie bariery ja nie przejdę, prawda? Czyli czego ja nie zrobię na 100%. I to jest bardzo ważne. I to będziemy mówić zaraz właśnie, co z tym zrobić.
Więc co z tym możemy zrobić przede wszystkim, jak już odpowiemy sobie na te pytania, już będziemy wiedzieć, że na przykład są to jakieś potrzeby, które nie były zapewnione nam, może w ciągu dzieciństwa, może w ciągu całego naszego życia, pewne lęki. Jak już to wiemy, to co najlepiej zrobić? Pierwsze to zrobić tak zwaną czystkę. Czystkę i pozbyć się albo minimalny mieć kontakt z ludźmi, którzy są tylko i wyłącznie w naszym życiu, dlatego że coś od nas chcą. Czyli nigdy nie są dla nas, zawsze tylko do nas przychodzą po to, żeby coś od nas chcieć, czyli żebyśmy im w czymś pomogli. Już nie pamiętamy, kiedy ostatnio widzieliśmy ich z jakiegoś innego powodu, a czy zadzwonili do nas z innego powodu, jak tylko dlatego, żeby coś od nas wziąć, chcieć, pomocy wziąć, czy coś takiego, prawda? Jeżeli te osoby, i my na 100% powiem wam szczerze, każdy z nas wie, kto jest taką osobą w ich życiu. Więc zrobić czystkę, czyli zminimalizować kontakt z tymi osobami, dlatego że te osoby nam nie są potrzebne. One są tylko po to, żeby coś od nas mieć. One nie są po to, żeby być dla nas. One jakby nie są w związku z nami, który ma zasadę dawania i brania, czyli dajemy coś i bierzemy, czyli jesteśmy na tym samym poziomie, tylko jest skupiony na braniu. Następnie pracujemy nad własną samooceną, dlatego że w momencie, kiedy mamy lepszą, zdrowszą samoocenę, będziemy mniej potrzebować kogoś innego akceptacji, to żeby nas lubili, czy żebyśmy czuli się gdzieś należymy, dlatego że my wiemy, jak mamy dobrą i zdrową samoocenę, my wiemy, kim jesteśmy. I my nie potrzebujemy, żeby inni ludzie nam udowadniali to, kim jesteśmy. I nie potrzebujemy gonić za tym. I w ogóle bardzo dużo naszych decyzji będzie inna, jak mamy zdrową samoocenę. Więc to jest druga rzecz, którą możemy zrobić. Następnie ćwiczyć, i to jest takie ćwiczenie, które ja bardzo daję dużo moim klientom, ćwiczenie mówienia nie. I bycie okej z jak to brzmi, bo to my musimy się <laughs> nauczyć, jak to brzmi, te nie. I ja mówię raz w miesiącu wybierz sobie dzień, w którym cały dzień będziesz mówić nie. Czyli jak cię dziecko poprosi, mamusiu, możesz mi podać wodę? Nie. I nie dlatego, że twoje dziecko, jeżeli twoje dziecko może sobie wziąć wodę, to niech sobie samo je weźmie. Ja oczywiście nie możemy tego mówić do policji, <laughs> jak nas zatrzyma. Nie możemy tego mówić do naszego szefa, jak jesteśmy w pracy, ale to takich, wiecie, żeby po prostu ćwiczyć, takich pierdół, żeby ćwiczyć to słowo, to mówienie nie, dlatego że my bardzo często Tak rzadko używamy to słowo nie i mówimy komuś, że coś nie zrobimy dla niego, że my nawet nie wiemy dobrze, jak ona brzmi w naszej głowie i jak ona brzmi, jak wyjdzie z naszego gardła. Więc przyzwyczajenie się do dźwięku tego słowa i jak ono brzmi i jak się je mówi, jest bardzo ważne. I posiadanie właśnie raz w miesiącu, raz na kilka miesięcy dnia na nie, gdzie po prostu wszystkim tym, <laughs> co możesz, mówisz nie, tak żeby po prostu poćwiczyć to. Ja polecam. To są jedne z najlepszych dni, powiem Wam szczerze. Miałam wiele klientów, którzy właśnie mi powiedzieli, że to są ich ulubione dni. Dlatego, że jak mówią, że to jest ich nie dzień, to wtedy wszyscy jakoś wykombinują, jak mogą wszystko zrobić sami, dlatego, że to jest ich dzień na nie. <laughs> Więc spróbujcie, dajcie mi znać w komentarzach, czy takie coś wypróbujecie. Ostatnie to jest zacząć wprowadzać zdrowe granice. I tutaj właśnie pani Grażynka wspomniała właśnie o tych granicach, czyli granica to jest, gdzie ja się czuję komfortowo, na ile ja sobie mogę pozwolić, na ile ja jestem w stanie coś zrobić i z czym ja się czuję bezpiecznie. I w momencie, kiedy my stawiamy zdrowe granice, czyli mówimy ludziom dokładnie, gdzie my stoimy z tym problemem, na ile my im pomożemy, na ile nie, i mówimy, z czym się nie czujemy komfortowo, ludzie w końcu się nauczą naszych granic i wtedy to nam pozwala, żebyśmy nie musieli bardzo często się i nawet borykać z takim czymś, żeby mówić nie. Bo jak ludzie poznają nasze granice, to nawet z pewnymi rzeczami nie będą do nas przychodzić, dlatego że będą wiedzieć, jaka będzie nasza odpowiedź. Ale jeżeli my zawsze mówimy tak, jeżeli my nigdy nie mówimy, czy dana sytuacja sprawia, że czujemy się niekomfortowo, że i nigdy im nie powiemy o tym, że to tak sprawia, że tak się czujemy, to po prostu oni nie będą wiedzieć, jakie są nasze granice i będą kontynuować do nas przychodzić. Więc bardzo ważne jest, żeby wytłumaczyć ludziom w naszym życiu, z czym my się czujemy ok, a z czym my się nie czujemy ok. Na ile my jesteśmy w stanie im pomóc, a na ile nie. I powiedzenie tego nie jest żadnym wstydem, że na przykład jak ktoś do mnie przyjdzie i ja powiem, wiesz co, ja nie wiem, czy ja ci jestem w stanie pomóc, bo ja nie czuję się kompetentna do tego, żeby ci pomóc. Ja nie jestem lekarzem, czy nie jestem tym, czy nie jestem tamtym. Czasami jak rodzina do mnie przychodzi i mnie pyta się pewne rzeczy, ja mówię, słuchaj, ja nie mogę być twoim terapeutą, więc ja nie czuję się kompetentna, żeby ci w tym pomóc, dlatego że ja nie mogę być twoim terapeutą ze względu na to, że ja jestem twoją rodziną. Więc to są granice i wtedy ludzie przestają do ciebie przychodzić też, bo wiedzą, że z pewnością twoja odpowiedź nie będzie taka, jaką oni czasami chcą usłyszeć. Ale przede wszystkim musimy nauczyć się czuć się z tym okej.
Że nie musimy wszystkim pomóc. Bo ja wiem, że to jest potrzeba, żeby wszystkim pomóc. A że nie musimy właśnie wszystkim pomóc, że nie zawsze musimy mówić nie, mówić tak. I przede wszystkim, że właśnie, że możemy powiedzieć nie. I że jeżeli te osoby są ważne w naszym życiu, jeżeli my jesteśmy ważni w ich życiu, te osoby nie znikną z naszego życia. Może na początku, wiecie, będą trochę źli, że no to jak to? Szczególnie jak ich wcześniej przyzwyczailiśmy, że zawsze mówimy tak, a teraz powiemy nie, to na początku mogą mieć taką, wiecie, little, little bit fit. Ja to mówię little bit fit, to jest takie, będą źli, wiecie, będą ale w końcu się przyzwyczają do tego. Dlatego, że jak tak naprawdę zależy im na was, to zrozumieją. A w końcu się przyzwyczają, że nie jesteś osobą, która zawsze mówi tak i to w porządku. Dlatego, że oni mają cię w swoim życiu nie dlatego, że mówisz tak, tylko dlatego, że kim jesteś. Więc mam nadzieję, że to Wam pomoże zwrócić uwagę na to, jeżeli macie z tym problem, że pomyślicie nad tym, odpowiecie na te wszystkie pytania i zaczniecie pracować nad tymi czterema rzeczami, które omówiłam w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj jesteście. Widzę, że następne osoby wchodzą, a ja już będę kończyć. Pamiętajcie, pojawiam się najczęściej, pojawiam się w poniedziałek, a będę czasami szybciej, czasami później, ale będę zawsze się pojawiać. Tutaj pisze nam pani Grażynka. A ważna sprawa to nigdy nie oczekiwać wdzięczności. <laughs> Pomagam, bo chcę komuś pomóc, a nie oczekuję nic. Często ludzie popełniają ten błąd i to prowadzi do dużych frustracji. Więc Grażynko, <laughs> nie każdy jest w stanie tak się czuć. Nie każdy i jest bardzo fajnie, że ty tak, że ty nie potrzebujesz tej wdzięczności, ale nie każda budowa ciała i umysłu jest w stanie to zrobić. I wtedy też wchodzą granice właśnie z tym, dlatego że jeżeli na przykład my mamy poczucie, że potrzebujemy czuć się, że ktoś jest nam wdzięczny, to nie chodzi o to na przykład, że ta osoba będzie mówić, och, jak wspaniale, o, dziękuję Ci, na rękach nas będą nosić. To nie o to chodzi. Ale na przykład potrzebują czegoś takiego, że wiedzą, że ta osoba będzie dla nich, jak oni będą jej potrzebować. Czy może w jakiś inny sposób potrzebują czuć, że ta osoba docenia to, że tak jest. I pewne budowy ciała, jak budowa słońca, będzie tego potrzebować. Na pewno będzie tego potrzebować. Budowa wiatru troszeczkę może tego potrzebować. Najczęściej budowa księżyca najmniej będzie tego potrzebować, dlatego że budowa księżyca ogólnie jest po prostu osoba prawie że święta, w tym, że Ona jakby żyje tym, żeby pomagać innym. I taka jest rzeczywistość. I wszystkie osoby, które ja spotkałam z tą budową ciała i umysłu, to są osoby, które naprawdę to uwielbiają robić. To im daje tyle przyjemności i jest to bardzo takie czyste uczucie w nich. Ale to nie znaczy, że osoba z budową słońca i wiatru ma jakieś nieczyste myśli związane z tym, ale oni potrzebują coś od tego. One muszą czuć, że to jest związek partnerski pod tym względem, że jest branie i dawanie, a nie tylko w jednym kierunku. Więc wtedy, jeżeli macie inną budowę ciała, polecam, żebyście właśnie zastanowili się, czego potrzebujecie od tej osoby i czasami musimy zwrócić uwagę na przykład, że jeżeli my nie widzimy jakby tego, że ta osoba nam daje tyle samo, co my dajemy, to musimy może mniej dawać. Dlatego, że po co mamy mieć pretensje do tej osoby, mieć żal do tej osoby, jeżeli po prostu możemy zacząć mniej dawać. Może także musimy mieć rozmowę z tą osobą i powiedzenie jej, że wiesz co, ja czuję, że jakby ja więcej wprowadzam do tego związku może niż ty. I mieć szczerą rozmowę. Bo pamiętajmy, Grażynko, ja bardzo się cieszę, że ty się tym podzieliłaś i jest świetnie, że ty to potrafisz, ale nie każda osoba, nie każda budowa ciała jest w stanie to zrobić i musimy pracować jakby z tym, co mamy. I ja wiem, bo ja sama jestem tą osobą. Ja sama jestem tą osobą, która ma budowę słońca i ja potrzebuję czuć, że związek nie jest tylko jednostronny. Jeżeli ja czuję tak, ja wtedy mam żal do tej osoby. I żeby nie mieć tego żalu, to ja potrzebuję mieć granice. Czyli na przykład albo ja będę dawać tyle, na ile ja się czuję komfortowo, żeby nie czuć się wykorzystywana, albo muszę z tą osobą mieć rozmowę, jeżeli to jest odpowiednia osoba, z którą mogę mieć taką rozmowę i powiedzieć na przykład, tak się czuję z tym, albo po prostu mniej robić. Albo na przykład nie mieć tej osoby w moim życiu, dlatego że to i tak nie będzie nigdy zdrowy związek, jeżeli ja kontynuuję być w związku, w którym mam żal do tej osoby non-stop. Dobra, pomagam jej, ale mam żal do niej. Więc mówię, każdy z nas jest inny i byłoby świetnie, jakby wszyscy byli tacy, którzy nie mają takiej potrzeby albo nie czują tego żalu, ale no niestety tak nie ma. Nie każda budowa ciała jest taka sama, ale musimy się nauczyć, jak pracować z tym, co mamy, żeby jak najlepiej było i dla nas, i dla innych. Pomagać, ale nie lubię, gdy tobie ludzie pomagają. No typowa cecha energii, czyli budowy ciała księżyca, dlatego że <laughs> Ja wiem, bo bardzo lubisz ludziom pomagać. Ty się taka urodziłaś, że lubisz pomagać, jest to tak czyste uczucie i jakby nie potrzebuje nic innego. Bardzo mało te osoby potrzebują, żeby jakby było to oddawane i często czują się niekomfortowo nawet, że im ktoś pomaga. Więc każdy jest z nas inny. Jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć na temat budow ciała, dam link pod tym filmikiem do mojego kursu, który także jest przetłumaczony na język polski, czyli ja tam mówię po angielsku, ale są napisy po polsku, wszystko inne tak samo jest po polsku. Tam możecie się dowiedzieć właśnie o budowach ciała, jak regulować emocje ze względu na swoją budowę ciała, więc zapraszam do wzięcia tego kursu. Ja już dzisiaj Wam serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następny poniedziałek. Nie zapomnijcie zasubskrybować, polubić, jak i nacisnąć dzwoneczek, żebyście wiedzieli, kiedy przychodzę następnym razem. Dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!